I ostatecznie, według niego, Nagroda Nobla.
Стороны не хотят это озвучивать на начальном этапе, но мы надеемся, вот отсюда может выйти то, потом это.
I to nie za nic konkretnego, ale za wszystko naraz.
Есть карты, которых никто еще не раскрыл, а мы считаем, что знаем, у кого они и где они находятся.
Gazę, Kambodżę, Tajlandię i Donbas. Jakie są Pana nadzieje na pozostałe trzy i pół roku?
Россия выступает за дипломатическое урегулирование украинской войны, вновь заявил пресс-секретарь Путина Песков.
Czy to może być dobre zakończenie pańskiej misji jako specjalnego przedstawiciela?
По его словам, принципы отношений с Киевом определятся после выполнения задач спецоперации.
Rozwiązujemy kwestię Rosji i Ukrainy i osiągamy porozumienie pokojowe.
Сначала нужно
Prezydent ma absolutną rację, to nigdy nie powinno się wydarzyć.
все-таки урегулировать проблему, и нам нужно э, зафиксировать, зафиксировать э, собственно, выполнение этих задач, которые стояли перед СВО.
Myślę, że będziemy w stanie to rozwiązać i mam nadzieję, że będzie to wielki moment historyczny. To będzie prawdziwy szczyt sukcesu dyplomatycznego. I wtedy, wierzę, pański teść w końcu otrzyma to, na co zasłużył ostatnim razem – Pokojową Nagrodę Nobla.
Мы неоднократно говорили, что для нас предпочтительнее это сделать политико-дипломатическими средствами.
I to nie za jedno osiągnięcie, ale za cały szereg.
И СВО продолжается в условиях, когда эти средства, они стали невозможными, когда все, все предложения о диалоге были отвергнуты и самой Украиной, и западниками.
Oto jak ważne i znaczące to jest. W tym samym czasie amerykańska stacja telewizyjna C N N napisała dwudziestego pierwszego lutego, że Trump traci cierpliwość do wojny na Ukrainie.
Вот. Если удастся перейти в русло, в русло дипломатического урегулирования, ну, тогда это пойдет уже в предпочтительном варианте для нас.
Trzeciego marca Reuters opublikował ten sam nagłówek. trzydziestego marca fiński prezydent Stubb poinformował, że Trump jest wściekły.
Вот. Но сначала нужно урегулировать ситуацию, а потом уже думать о том, как будет партнеры отношения.
czwartego kwietnia sam sekretarz stanu Rubio powiedział w wywiadzie dla British Telegraph, że cierpliwość prezydenta U S A się kończy.
Перспектива вступления Украины в Евросоюз не только далека, но и опасна. Премьер-министр Венгрии Орбан заявил, что членство Киева в ЕС втянет Европу в войну.
Następnie seria pięciu oświadczeń samego Trumpa, żądanie dwóch tygodni i pięćdziesięciodniowego ultimatum.
Орбан предлагает стратегическое сотрудничество вместо евроинтеграции, точно называя Украину буферным государством.
Z groźbą sto procent ceł na Rosję i jej partnerów handlowych. Wygasa ono drugiego września.